Każdy co dzień walczy, to podświadoma bitwa. Codziennie nosisz zbroję, której wcale nie widać, bo jesteś wojownikiem, co kryje się we wnętrzu. Nieświadome zwycięstwa zmieniają cały sens tu. Każdy co dzień walczy, to podświadoma bitwa. Codziennie nosisz zbroję, której wcale nie widać, bo jesteś wojownikiem, co kryje się we wnętrzu. Nieświadome zwycięstwa zmieniają cały sens tu. Ja poznałem mężnych ludzi, mają coś, co widać w oczach. Walka, wiara, mądrość i zaufanie do Boga. Kiedy przyszedł czas decyzji, działać czy zostać w domach.
Siemanko, z tej strony Under. Odbyła się premiera filmu SW Historia Solidarności Walczącej. Dokument, nad którym pracowałem ponad 2 lata. No i były mega wielkie emocje. Cieszę się, że w końcu udało się pokazać ten film. Cieszę się, że był taki dobry odbiór. Dziękuję wszystkim osobom, które przybyły na premierę. To dopiero początek przygody ze SW. Z czymś więcej to się będzie tworzyło dopiero za jakiś czas. Dzięki wielkie.
Ale czysto mieli w głowach. I ty wyczyść swoje wnętrze i zobacz, co dokoła. Ty tak samo jak oni zawalcz o kawałek dobra. Każdy co dzień walczy, to podświadoma bitwa. Codziennie nosisz zbroję, której wcale nie widać, bo jesteś wojownikiem, co kryje się we wnętrzu. Nieświadome zwycięstwa zmieniają cały sens tu. Każdy co dzień walczy, to podświadoma bitwa. Codziennie nosisz zbroję, której wcale nie widać, bo jesteś wojownikiem, co kryje się we wnętrzu. Nieświadome zwycięstwa zmieniają cały sens tu.